Czy wiedziałaś, że istnieją trzy zakazane przezwiska, które mogą sprawić, że mężczyzna obsesyjnie zacznie o tobie myśleć i nawet nie będzie wiedział dlaczego? To nie magia, to czysta psychologia. A najlepsze jest to, że prawie żadna kobieta ich nie zna. Wyobraź sobie taką scenę. Kobieta mówi jedno zdanie do mężczyzny, a on nie może przestać o niej myśleć. Godziny mijają, a on wciąż ma ją w głowie i nie rozumie, czemu tak się dzieje. Jak to zrobiła? Użyła właściwych słów w odpowiednim momencie. W tym filmie ujawnię Ci trzy zakazane przezwiska, które wywołują pragnienie, ciekawość i nieodpartą więź w męskim umyśle. Ale to jeszcze nie wszystko. Nie tylko powiem Ci, jakie to przezwiska, ale również nauczę Cię dokładnie, jak i kiedy ich używać, żeby efekt był niezapomniany. Jeśli kiedykolwiek miałaś wrażenie, że rozmawiasz z mężczyzną, ale nie udaje ci się sprawić, by myślał o tobie później, albo że rozmowa szybko robi się nudna, to dlatego, że nie aktywujesz odpowiednich emocjonalnych wyzwalaczy. Ale spokojnie. Po obejrzeniu tego filmu będziesz dokładnie wiedziała, co powiedzieć, by zostawić niezatarte wrażenie na każdym mężczyźnie. Zostań do końca, bo trzecie przezwisko jest najpotężniejsze, a jeśli użyjesz go dobrze, on nie będzie mógł wyrzucić cię z głowy. Gotowa poznać ten sekret i na zawsze odmienić swoją grę? Zaczynamy. Słowa mają moc. Nie tylko przekazują myśli, ale potrafią też uruchomić ukryte emocje w czyimś umyśle. A w przypadku przyciągania, wiedza o tym, jakich słów użyć, może być różnicą między tym, czy zostaniesz zapamiętana, czy zapomniana w kilka sekund. W psychologii nazywa się to emocjonalnymi wyzwalaczami. To frazy, które aktywują ukryte pragnienia, nawet jeśli druga osoba nie zdaje sobie z tego sprawy. To jak sekretne przyciski w jego głowie, gdy je naciśniesz, zacznie o tobie myśleć nawet podczas grania w gry o trzeciej w nocy. Pomyśl, czy ktoś kiedykolwiek powiedział ci coś, co siedziało ci w głowie dłużej niż najbardziej wpadająca w ucho piosenka? Może to był niespodziewany komplement albo tajemnicze zdanie, które sprawiło, że zaczęłaś się zastanawiać, co właściwie miał na myśli. Właśnie tym są te trzy zakazane przezwiska. Małymi emocjonalnymi bombami, które sprawiają, że mężczyzna myśli o tobie i nie wie dlaczego. Ale uwaga, jeśli użyjesz ich źle, możesz wyjść na desperatkę albo co gorsza, na tę nachalną koleżankę, która wysyła tysiąc wiadomości, czekając na odpowiedź. Dlatego skup się, bo za chwilę zdradzę ci pierwsze przezwisko i pokażę, jak go użyć, by poczuł, że jesteś zupełnie inna niż wszystkie kobiety.
Przezwisko pierwsze: moja pokusa. Mężczyźni uwielbiają wyzwania. Nie dlatego, że lubią komplikować sobie życie, choć czasem tak, ale dlatego, że dobre wyzwanie budzi w nich instynkt łowcy. A gdy mówisz mu, jesteś moją pokusą, jego umysł automatycznie wchodzi w tryb czujności. Dlaczego jestem jej pokusą? Co we mnie jest takiego wyjątkowego? Ona właśnie przyznała, że nie może mi się oprzeć. To jak sytuacja, gdy próbuje się skupić na czymś ważnym, a nagle pojawia się jego ulubiona gra albo długo wyczekiwany mecz. Jego uwaga się rozprasza, a ciekawość go pochłania. Tak samo działa to przezwisko. Pokazujesz mu, że ma na ciebie wpływ, że cię rozprasza, że jego obecność wywołuje w tobie emocje, nad którymi trudno zapanować. I tu zaczyna się magia. Nie możesz rzucić tego zdania jak desperackiego wyznania miłości. Nie mów jesteś moją pokusą z oczami jak u zbłąkanego szczeniaczka, bo wyjdziesz na osobę, która zaraz mu się oświadczy. Klucz tkwi w tonie głosu i mimice. Powinno to zabrzmieć figlarnie, jakbyś wyjawiała mały sekret. Wyobraź sobie, że on opowiada ci jakąś historię albo ci w czymś pomaga, a ty, patrząc na niego z figlarnym uśmiechem i lekko kręcąc głową, mówisz: wiesz, że jesteś moją pokusą, prawda? Jak ja mam się skupić, kiedy robisz coś takiego? Bum! Jego mózg natychmiast przechodzi w tryb ochroniarza i zdobywcy. To jakbyś wręczyła mu trofeum, o które nie musiał walczyć. A jeśli zrobisz to dobrze, spojrzy na ciebie z tą pewną siebie miną i może odpowiedzieć coś w stylu: tak, a czym dokładnie cię kuszę? I tutaj właśnie zaczyna się gra. Ale uwaga, tego nie używa się w każdej sytuacji. Jeśli powiesz to, gdy on akurat opowiada ci o swoich problemach w pracy czy rodzinie, gratulacje. Pomyśli, że w ogóle go nie słuchałaś. Używaj tego przezwiska tylko wtedy, gdy atmosfera jest lekka i swobodna. Jeśli zrobisz to dobrze, poczuje się silny, spojrzy na ciebie z większym zainteresowaniem i rozmowa wejdzie na wyższy poziom. A jeśli zrobisz to źle, przygotuj się na spojrzenie pełne konsternacji, jakbyś mówiła w kodzie Morsa. Idealnie byłoby, gdyby on poczuł, że obudził w tobie coś wyjątkowego, że ma nad twoimi emocjami jakąś wyjątkową moc, ale bez przesady, by nie wyglądało to, jakbyś była kobietą bez kontroli nad sobą. To sprawia, że czuje się wyjątkowy, wybrany, budzi się w nim potrzeba, by cię chronić i zdobyć. Problem pojawia się, gdy użyjesz tego przezwiska jak aktorka z romantycznego dramatu. Wtedy cały efekt znika. Pierwszy błąd to powiedzenie tego w sposób zbyt intensywny lub desperacki. Jeśli powiesz, jesteś moją pokusą drżącym głosem, on pomyśli, że jesteś niestabilna emocjonalnie i ucieknie szybciej niż wtedy, gdy ktoś wspomina o zaangażowaniu. Drugi błąd to użycie go zbyt wcześnie. Jeśli rzucisz to zdanie na pierwszej randce, z tajemniczej kobiety stajesz się przewidywalna szybciej niż influencer zmieniający trendy.
Trzeci błąd to użycie go bez chemii. Jeśli nie ma między wami połączenia i nagle wyskoczysz z takim tekstem, najpewniej odpowie dzięki i zmieni temat, zastanawiając się, jak szybko zakończyć spotkanie. To nie jest magiczne zaklęcie, tylko wzmacniacz przyciągania w odpowiednim momencie. Więc użyj go z wyczuciem i zobacz, jak zacznie postrzegać cię jako kobietę, która budzi w nim ten pierwotny, niekontrolowany instynkt. Tę, dla której gotów jest zapomnieć o wszystkim innym, choćby na chwilę. Przezwisko drugie. Moja rozproszenie. Mężczyźni mają stronę skoncentrowaną i konkurencyjną. Cenią to, co potrafi ich wybić z tej koncentracji. Nazwanie go moim rozproszeniem to jak powiedzenie, że ma moc zaburzenia twojego świata, nawet jeśli nie chcesz, żeby to robił. Pomyśl o tym tak. Oni uwielbiają czuć się ważni, na tyle ważni, byś przestała robić to, co robiłaś, tylko po to, by zwrócić na nich uwagę. To przezwisko działa jak magia, bo subtelnie łechce jego ego. Mówisz mu, że chociaż próbujesz się skupić, on ciągle pojawia się w twoich myślach, rozprasza cię, wybija z rytmu. A co się dzieje z mężczyzną, gdy dasz mu taki rodzaj władzy? Czuje się jak zdobywca, który bez wysiłku zakradł się do twojej głowy. I właśnie wtedy, droga przyjaciółko, zaczyna się jego obsesja, by pozostać w tym uprzywilejowanym miejscu. Tego przezwiska nie mówi się z frustracją, jakbyś była zła, że cię rozprasza. Mówisz to z uśmiechem, z nutą udawanego niezadowolenia, z tonem sugerującym, że uwielbiasz to rozproszenie, choć robisz minę, jakbyś się na nie złościła. Wyobraź sobie sytuację, w której powinnaś się na czymś skupić, ale on przyciąga twoją uwagę. Ty, uśmiechając się jakby z rezygnacją, mówisz: jesteś moim ulubionym rozproszeniem. Wiesz, jak trudno mi się skupić, gdy jesteś blisko. W tym momencie poczuje się silny i najprawdopodobniej wejdzie w grę. Może odpowie coś w stylu: to może powinienem się odsunąć, albo po prostu uśmiechnie się z zadowoleniem. Jeśli zobaczysz, że poprawia włosy albo prostuje się dumnie, gratulacje, właśnie włączyłaś jego tryb zdobywcy. To tak jakbyś mu mówiła: jesteś tak interesujący, że nie mogę się powstrzymać, by nie zwracać na ciebie uwagi, nawet jeśli powinnam robić coś innego. Ale uważaj, jak to mówisz. To ogromna różnica, czy powiesz jesteś moim rozproszeniem z figlarnym tonem głosu, czy wypalisz to, gdy on opowiada ci o swoich zawodowych osiągnięciach albo o czymś dla niego ważnym. Nie chcesz przecież, żeby pomyślał, że nie doceniasz tego, czym się z tobą dzieli. Jeśli użyjesz tego dobrze, poczuje się ważny, doceniony i będzie chciał dalej przyciągać twoją uwagę. Jeśli zrobisz to źle, może pomyśleć, że naprawdę ci przeszkadza i zacznie się oddalać.
Idealny scenariusz to taki, w którym on czuje się dla ciebie wyjątkowy, że ma w twoim umyśle specjalne miejsce, które nie jest dostępne dla każdego. A jeśli zareaguje, zwiększając swoje zainteresowanie tobą, to znak, że mu się spodobało i chce dalej być tą fascynującą przeszkodą. To przezwisko jest bardzo skuteczne, ale może obrócić się przeciwko tobie, jeśli nie wyczujesz dobrze momentu. Powiedzenie go, gdy on jest skupiony na czymś naprawdę ważnym, to błąd. Jeśli pracuje nad czymś trudnym albo rozwiązuje problem, a ty rzucisz „jesteś moim rozproszeniem”, zabrzmi to jak brak szacunku dla jego czasu i obowiązków. Innym błędem jest użycie tego wobec kogoś, kto nie jest tobą zainteresowany. Jeśli ten mężczyzna ledwo cię zauważa, a ty wyskoczysz z takim tekstem, najprawdopodobniej spojrzy na ciebie zdezorientowany i poczuje się nieswojo. Kolejny błąd to powiedzenie tego z wyrzutem. Jeśli zabrzmi to jak pretensja zamiast komplementu, on odbierze to jako skargę, a nie jako miłe wyznanie. Więc użyj tego z wyczuciem, a zobaczysz, jak bardzo będzie się starał przyciągać twoją uwagę za każdym razem, gdy będziecie razem. Przezwisko trzecie, mój problem. Jeśli powiesz mężczyźnie, że jest twoim problemem, jego mózg automatycznie przechodzi w tryb obrońcy i rozwiązywacza. Pozycjonujesz go w roli kogoś, kto jednocześnie ma nad tobą władzę, ale też budzi w tobie słabość. Mój problem to jak wciśnięcie najgłębszego męskiego instynktu, chronić i naprawiać. Ale tu jest zwrot, bo tym problemem jesteś właśnie ty sama. Mówisz mu, że wywołuje w tobie emocje, których nie potrafisz kontrolować, że zakłóca twoją równowagę, twoją codzienność, twoje uporządkowane życie. To jakbyś dawała mu do zrozumienia, że choć próbujesz zachować kontrolę, on burzy to wszystko bez wysiłku, tak jak wtedy, gdy obiecujesz sobie, że już nie będziesz o kimś myśleć, a jednak o północy przeglądasz jego profil w mediach społecznościowych. To nie był plan, ale się wydarzyło. A gdy on to usłyszy, jego ego napęcznieje jak balon, bo właśnie dostał potwierdzenie, że ma na ciebie wpływ, nawet o to nie prosząc. Ale uwaga! To najpotężniejsze przezwisko i trzeba go użyć we właściwym momencie. Jeśli powiesz to za wcześnie lub niewłaściwej osobie, wyjdziesz na zbyt intensywną, jak dziewczyna, która wysyła poranne wiadomości do chłopaka, którego ledwo zna. Tego nie mówi się przypadkiem. Jesteś moim problemem nie pasuje do luźnej rozmowy o niczym. Musi być napięcie, jakaś historia między wami. Wyobraź sobie, że już się trochę znacie, wymieniacie spojrzenia, może doszło do przypadkowego dotyku, a ty z półuśmiechem i spojrzeniem pełnym figlarnej rezygnacji mówisz: wiesz, że jesteś moim problemem, prawda? Odkąd cię poznałam, nie potrafię się już tak skupić jak dawniej. I voilà. Napięcie natychmiast się pojawia. On może zareagować ciekawością. Podoba mi się być twoim problemem albo wyzwaniem i co zamierzasz z tym zrobić?
To właśnie tutaj musisz zachować spokój. Jeśli pokażesz, że jesteś zbyt poruszona, urok pryska. Dobry gracz wie, kiedy się cofnąć, by on zrobił krok w przód. Liczy się nie tylko to, co mówisz, ale też cały język ciała. Jeśli zrobisz to dobrze, poczuje się silny, zaintrygowany i będzie chciał zgłębiać te relacje dalej. Jeśli źle, spojrzy na ciebie z niezrozumieniem i pomyśli, że naprawdę go za coś obwiniasz. To przezwisko działa, ponieważ budzi w nim instynkt zdobywcy, ale nie sprawia, że wyglądasz na łatwą zdobycz. To tak jakbyś mówiła, spójrz, jaki masz na mnie wpływ, teraz pokaż, że jesteś tego wart. A ten subtelny rodzaj wyzwania jest dla męskiego umysłu absolutnie nie do odparcia. To przezwisko jest niesamowicie potężne, ale użyte niewłaściwie może go całkowicie odstraszyć. Pierwszy błąd – powiedzieć to bez wcześniejszego kontekstu. Jeśli rzucisz je bez żadnego napięcia czy nawiązanej więzi, zabrzmisz jak ktoś, kto łatwo się zakochuje, w każdym. Drugi błąd – dramatyczny ton. To przezwisko musi brzmieć jak figlarne wyznanie, a nie jak początek telenoweli. Jeśli zabrzmisz, jakby to był prawdziwy problem, on odbierze to dosłownie. Trzeci błąd – użyć go wobec mężczyzny, który ledwie wykazuje zainteresowanie. Jeśli on nie wysyła wyraźnych sygnałów przyciągania, a ty wyskoczysz z tym, może się przestraszyć i uznać, że jesteś zbyt zaangażowana. Teraz już znasz trzy zakazane przezwiska, które sprawiają, że mężczyzna będzie o tobie myślał nawet wtedy, gdy nie jesteś obok. Moja pokusa. Uruchamia jego ego i sprawia, że czuje się silny i nieodparty. Moje rozproszenie daje mu do zrozumienia, że zajmuje w twoim umyśle wyjątkowe miejsce, którego nikt inny nie ma. Mój problem budzi w nim potrzebę ochrony i zdobywania, sprawiając, że czuje się kimś, kto wywołuje w tobie emocje, których nie możesz kontrolować. Ale pamiętaj, same słowa nie są magią. Możesz wypowiedzieć najdoskonalsze zdanie, ale jeśli ton, postawa i język ciała nie współgrają z jego znaczeniem, efekt będzie żaden. Sztuka przyciągania nie polega na tym, co mówisz, lecz na tym, co on czuje, gdy to mówisz. To mieszanka tajemnicy, subtelnego wyzwania i odrobiny wrażliwości. Jak powiedziała słynna Coco Chanel, kobieta, która ścina włosy, jest gotowa zmienić swoje życie. To samo dotyczy gry uwodzenia. Nie chodzi tylko o słowa, ale o to, czy jesteś gotowa na zmianę, którą te słowa mogą przynieść w waszej relacji. Bo uwierz, gdy mężczyzna poczuje się tak wyjątkowy w twoim życiu, zrobi wszystko, żeby to miejsce zachować.
Te przezwiska są tak skuteczne, ponieważ aktywują podstawowe męskie emocje: chęć chronienia, zdobywania, bycia ważnym i docenionym. Podczas gdy inne kobiety mówią nudne, oklepane rzeczy, ty naciskasz sekretny, emocjonalny przycisk, o którego istnieniu on sam nie wiedział. I to, droga przyjaciółko, jest różnica między byciem jedną z wielu, a byciem niezapomnianą. Ale pamiętaj, z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność. Używaj tych przezwisk z inteligencją emocjonalną, nie po to, by manipulować, ale by budować prawdziwe i silne połączenie. Bo ostatecznie to nie same słowa sprawiają, że mężczyzna zaczyna za tobą szaleć, tylko ta niezwykła kobieta, która za nimi stoi. Czy kiedykolwiek zastanawiałaś się, dlaczego te przezwiska naprawdę działają? Zanurzmy się na chwilę w naukę, która za nimi stoi. Badania pokazują, że męski mózg reaguje inaczej na określone bodźce werbalne, zwłaszcza te, które uruchamiają jego poczucie wartości i bycia pożądanym. Neurobiolog Robert Sapolsky z Uniwersytetu Stanford wyjaśnia, że kiedy mężczyzna czuje się doceniony i pożądany, jego mózg zaczyna wydzielać dopaminę, hormon przyjemności, co wywołuje efekt bardzo zbliżony do uzależnienia. I to właśnie tłumaczy, dlaczego jedno dobrze wypowiedziane przezwisko może wywołać efekt obsesyjnego zauroczenia, dokładnie taki, na jakim nam zależy. To nie manipulacja, to zrozumienie, jak działa męski umysł i wykorzystanie tej wiedzy do budowania głębszych relacji. Wyobraź sobie, że grasz w szachy. Znajomość ruchów daje ci przewagę, ale nie oznacza, że oszukujesz. Po prostu stosujesz właściwą strategię. Teraz chcę się z tobą podzielić kilkoma prawdziwymi historiami kobiet, które zastosowały te techniki z zaskakującymi rezultatami. Maria, jedna z obserwatorek kanału, napisała: Użyłam mój problem wobec chłopaka, którego znałam od trzech tygodni. Między nami była chemia, ale on nigdy nie robił kolejnego kroku. Pewnego wieczoru po kolacji spojrzałam mu prosto w oczy i powiedziałam: wiesz, że jesteś moim problemem, prawda? Nie mogę się skupić w pracy, odkąd zaczęliśmy rozmawiać. Popatrzył na mnie w ciszy, a potem pocałował mnie po raz pierwszy. Teraz jesteśmy razem od sześciu miesięcy i on wciąż mówi, że to był punkt zwrotny. Lucia miała inną sytuację. Zastosowała moja pokusa wobec kolegi z pracy, do którego czuła wzajemne przyciąganie, ale ze względu na biurowe zasady nikt nie chciał się wychylać. Podczas wspólnej pracy nad projektem, kiedy on jej pomógł, powiedziała z uśmiechem: jesteś moją pokusą, wiesz, jak trudno mi się skupić, gdy pracujemy razem.
Jego reakcja była natychmiastowa. Speszył się, ale cały czas się uśmiechał. Od tego dnia zaczął szukać okazji, by być sam na sam z nią. Dziś są w poważnym związku. Te historie potwierdzają to, co już wiemy. Siła nie tkwi tylko w słowach, ale w autentyczności i pewności siebie, z jaką je wypowiadasz. Ale jest coś, czego jeszcze nie powiedziałam, a co jest kluczowe. Moment po użyciu przezwiska. To, co zrobisz zaraz potem, może wzmocnić lub zniszczyć cały efekt. Oto sekret, o którym prawie nikt nie mówi. Po wypowiedzeniu jednego z tych zakazanych przezwisk najważniejsze jest stworzenie małej, emocjonalnej pustki. Subtelnie się oddal. To jak zarzucenie wędki i zostawienie przestrzeni, by on sam zechciał podejść bliżej. To tworzy tak zwany efekt niedoboru, który działa niezwykle silnie na męski umysł. Wyobraź sobie, mówisz mu, jesteś moją pokusą i widzisz jego pozytywną reakcję. Zamiast jednak czekać na odpowiedź z wyczekującym spojrzeniem, zmieniasz temat albo przepraszasz i odchodzisz na chwilę do łazienki. Ten moment jest kluczowy. Dajesz mu czas, by przetrawił to, co usłyszał, by poczuł pustkę, którą zostawiłaś i by zapragnął ją wypełnić. Anna, wierna czytelniczka, opisała to tak. Powiedziałam mojemu crushowi, że jest moim ulubionym rozproszeniem. Zobaczyłam, jak mu się rozświetliły oczy. Ale zamiast czekać, aż coś powie, uśmiechnęłam się i poszłam porozmawiać z koleżankami. To, co wydarzyło się potem, było magiczne. Przez całą noc mnie szukał, pisał do mnie następnego dnia i teraz nie przestaje się odzywać. Ten drobny krok w tył działa jak magnes, bo mężczyźni bardziej cenią to, co mogą stracić, niż to, co już mają na wyciągnięcie ręki. Ich natura każe im gonić, zdobywać, walczyć, więc kiedy zasiejesz ziarno przezwiskiem, cofnij się o krok i patrz, jak on robi dwa do przodu. Co jeszcze zrozumiało bardzo niewiele kobiet? Że te przezwiska można stosować w sekwencji, tworząc coś, co nazywam efektem kaskadowym. Każde z nich przygotowuje grunt pod następne, a jeśli użyjesz ich w odpowiedniej kolejności, możesz stworzyć więź praktycznie nie do zatrzymania. Faza pierwsza zaczyna się od przezwiska moje rozproszenie. To najlżejsze z trzech określeń i można go używać już na wczesnym etapie znajomości. Dajesz mu do zrozumienia, że zaprząta twoje myśli, ale bez ujawniania zbyt silnych emocji. To idealny sposób na zasianie ciekawości w jego umyśle. Faza druga. Po kilku tygodniach, kiedy między wami zbudowała się większa więź i zaufanie, wprowadź moja pokusa. W ten sposób podnosisz temperaturę emocjonalną, sugerując pragnienie i fizyczne przyciąganie, ale bez mówienia tego wprost. To budzi jego pierwotny instynkt. Dajesz mu sygnał, że jest dla ciebie nieodparcie pociągający.
Faza trzecia. Wreszcie, gdy już istnieje wyraźne połączenie, ale on jeszcze nie zdecydował się zrobić kolejnego kroku, użyj przezwiska mój problem. To ostateczny cios, który aktywuje jego instynkt opiekuna i zdobywcy. Stawiasz go w pozycji kogoś, kto wywołał w tobie emocjonalny chaos i tylko on może go uporządkować. Karolina zastosowała dokładnie tę sekwencję wobec chłopaka, którego poznała na uniwersytecie. Zaczęła od moje rozproszenie, gdy razem uczyli się w bibliotece. Dwa tygodnie później na imprezie powiedziała mu podczas tańca, że jest jej pokusą i zauważyła, jak zmienił się jego sposób patrzenia na nią. Wreszcie, miesiąc później, kiedy już się spotykali, ale on niczego nie formalizował, wyznała mu: jesteś moim problemem, bo nie mogę przestać o tobie myśleć i niczym się skupić. Tej samej nocy poprosił ją, żeby została jego dziewczyną. Coś, czego jeszcze nie wspomniałam, a co może zwielokrotnić działanie tych przezwisk, to scenariusz, w jakim je wypowiadasz. Miejsce i sytuacja mogą znacząco wzmocnić ich efekt. Idealne konteksty. Moje rozproszenie. Najlepiej działa w sytuacjach, gdzie naprawdę powinnaś być skupiona. W szkole, pracy, podczas nauki, a nawet podczas jazdy autem. Wyobraź sobie, że uczycie się razem w bibliotece. Kilka ukradkowych spojrzeń, a potem mówisz cicho: jesteś moim ulubionym rozproszeniem. Jak mam zdać ten egzamin, skoro siedzisz naprzeciwko mnie? Kontrast między powagą miejsca a figlarnymi słowami tworzy wybuchowy efekt. Moja pokusa. Idealna w luźnych towarzyskich sytuacjach, na imprezie, kolacji w gronie znajomych albo w wiadomości wieczorem, kiedy oboje jesteście już zrelaksowani. Na przykład: wiesz, że jesteś moją pokusą, prawda? Powinnam już spać, a wciąż myślę o naszej dzisiejszej rozmowie. Wysłane o odpowiedniej porze może sprawić, że nie zaśnie całą noc. Mój problem najlepiej zadziała na pożegnanie, po wspólnie spędzonym czasie. Gdy już macie się rozstać, patrzysz mu w oczy i z uśmiechem mówisz: zdecydowanie jesteś moim problemem, będę o tobie myśleć przez cały tydzień. To zdanie zostawi go z myślami i tęsknotą na kilka dni i zbuduje silną potrzebę ponownego spotkania. Na koniec chcę zostawić cię z najważniejszą zasadą. Bądź autentyczna. Te przezwiska są potężnym narzędziem, ale tylko wtedy, gdy za nimi kryje się prawdziwe połączenie. Żadna technika, choćby najbardziej doskonała, nie zastąpi szczerej chemii i głębokiej zgodności. Widziałam kobiety, które stosują tę strategię jak magiczne formuły, oczekując cudownych rezultatów z każdym mężczyzną i kończą rozczarowane. Bo prawda jest taka, że nie wszyscy mężczyźni są dla ciebie, tak samo jak ty nie jesteś dla wszystkich nich. Te techniki wzmacniają przyciąganie, które już istnieje, ale go nie tworzą z niczego.
Psycholożka Helen Fisher, specjalistka od miłości i związków, wyjaśnia to doskonale. To, co naprawdę tworzy romantyczną obsesję, to połączenie chemii, więzi i odpowiedniego czasu. Właściwe słowa działają tylko jako katalizatory, przyspieszając proces, który i tak miał się zdarzyć. Zanim więc zaczniesz używać tych przezwisk, zapytaj siebie, czy naprawdę coś czuję do tego mężczyzny? Czy są oznaki, że on też jest zainteresowany? Jeśli tak, śmiało. Użyj tych narzędzi, aby wzmocnić tę więź. Jeśli nie, żadne przezwisko, nawet najbardziej potężne, nie stworzy prawdziwego i trwałego połączenia. Jak zawsze powtarzam na tym kanale, prawdziwe uwodzenie to nie sztuczki, lecz prawdziwa więź. Te przezwiska to jedynie most, który pozwala szybciej dotrzeć do tego wyjątkowego miejsca, gdzie dwoje ludzi wybiera się nawzajem. Nie za to, co mówią, lecz za to, kim są. Jak rozpoznać, że to działa? No, wiele z Was pyta, jak sprawdzić, czy te przezwiska wywołały pożądany efekt. Oto pięć niezbitych znaków, że wzbudziłaś jego obsesję. Zaczyna używać podobnych przezwisk wobec ciebie. Jeśli nagle nazywa cię swoją słabością lub uzależnieniem, odzwierciedla to, co sam poczuł, próbując wywołać ten sam efekt u ciebie. Szuka cię bez wyraźnego powodu. Niespodziewane wiadomości, telefony z byle powodu lub przypadkowe spotkania tam, gdzie wie, że będziesz. To jasne sygnały, że nie może przestać o tobie myśleć. Jego znajomi wiedzą o tobie, choć nigdy ich nie poznałaś. Jeśli wspomina, że jego przyjaciele już wiedzą, kim jesteś, albo żartują z twojego nazwiska, oznacza to, że mówił o tobie więcej niż powinien. Zajmujesz ważne miejsce w jego myślach. Pamięta najmniejsze szczegóły waszych rozmów. Jeśli po tygodniach przypomina sobie coś, co powiedziałaś w zwykłej rozmowie, na przykład imię twojego zwierzaka z dzieciństwa albo ulubiony deser, znaczy, że często wraca do tych wspomnień. Staje się bardziej opiekuńczy i terytorialny bez wyraźnej przyczyny. Zauważasz, że nagle pyta więcej o twoje plany, z kim się spotykasz, albo chce ci towarzyszyć tam, gdzie wcześniej nie okazywał zainteresowania. Obudziłaś w nim instynkt opiekuna. To jasny znak, że widzi w tobie kogoś wyjątkowego. Jeśli zauważysz co najmniej trzy z tych znaków, gratulacje. Udało ci się osiągnąć to, czego niewiele kobiet potrafi. Zajęłaś wyjątkowe miejsce w jego umyśle. Teraz od ciebie zależy, czy chcesz pogłębić tę więź, czy po prostu cieszyć się odkrytą mocą. Jeśli te przezwiska wydały ci się potężne, poczekaj na to, co będzie dalej. Pamiętaj, aby subskrybować i włączyć powiadomienia, by niczego nie przegapić. Naszym celem na tym kanale jest nie tylko nauczyć cię przyciągać uwagę mężczyzny, lecz także tworzyć prawdziwe i trwałe więzi oparte na wzajemnym zrozumieniu i autentycznej zgodności.
Do zobaczenia w następnym filmie. I pamiętaj, zawsze używaj swojej mocy z mądrością i emocjonalną inteligencją. Jesteś czymś znacznie więcej niż tylko słowami. Jesteś pełną, fascynującą i wyjątkową kobietą, która zasługuje na miłość odpowiadającą jej wielkości. Do zobaczenia.